Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Gołuchowie na targach ogrodnika. Ja nazywam się Radosław Łaźny, jestem doradcą uprawowym, zajmującym się, zajmującym się doradzaniem w zakresie produkcji warzyw w polu i pod osłonami. Kilka słów chciałbym powiedzieć o produktach firmy Agro-Sorb, aminokwasach. Aminokwasy pochodzą z produkcji e, hydrolizy enzymatycznej, lewoskrętne, aktywne aminokwasy. Chciałbym się skupić na trzech podstawowych produktach. Co one dają i co możemy z nich uzyskać. Na początku Agro-Sorb Radiculum. A są to aminokwasy, lewoskrętne aminokwasy dedykowane w czasie produkcji rozsady oraz po posadzeniu, bezpośrednio po posadzeniu rozsady w miejsce stałe stosujemy Agro-Sorb Radiculum. Co nam daje Agro-Sorb Radiculum? Agro-Sorb Radiculum przyspiesza rozwój systemu korzeniowego, poprawia jego e, budowę, poprawia e, wchłanianie składników mineralnych i pozyskiwanie wody z gleby. E, szybko, szybkie przyjmowanie się rośliny bezpośrednio po posadzeniu. Drodzy Państwo, musimy pamiętać, że e, posadzenie rośliny na miejsce stałe z warunków, gdzie była produkowana rozsada, to jest pewien stres dla roślin. Ten stres musimy ograniczyć i doprowadzić do tego, żeby roślina tak naprawdę odczuwała go w innym stopniu. L-Amino C A. Są to aminokwasy z dodatkiem wapnia, czyli podstawowa forma, jeżeli chodzi o produkcję e, owoców typu pomidory, papryka, owoce jagodowe, owoce miękkie. Jest to środek, który przyspiesza transport i odżywienie roślin w wapń, ale co najważniejsze, chodzi tutaj nam o to, aby ten wapń dostarczyć bezpośrednio do owoców. Mamy do czynienia, każdy wie, co to jest sucha wierzchołkowa zgnilizna owoców. Niestety jest to problem w uprawie pomidorów, zwłaszcza odmian malinowych, ale nie tylko. L-Amino C A pozwala dostarczyć wapń w momencie, kiedy występuje jego niedobór lub zabezpiecza przed wystąpieniem niedoborów tegoż składnika, a niestety wapń jest bardzo trudno transportowanym składnikiem w roślinie i niestety jego niedobór bardzo szybko nam się może ujawnić. I kolejny Agro-Sorb Folium, są to aminokwasy w bardzo dużym stężeniu, które pozwalają na rozwój systemu korzeniowego, pobieranie składników odżywczych, przyspiesza również pobieranie składników odżywczych, ale co najważniejsze, buduje tkankę liściową. Można go mieszać ze wszystkimi środkami ochrony roślin. Dodatkowo bardzo dobrze się sprawdza z preparatami biologicznymi, podnosi ich skuteczność. Te preparaty po pierwsze przyspieszają produkcję, Polepszają próg, podwyższają próg odporności roślin na niekorzystne warunki atmosferyczne, susze, gradobicia i tak dalej. W momencie wystąpienia gradobicia też szybko regenerują roślinę po wystąpieniu niekorzystnych zjawisk oraz podnoszą próg odporności roślin na te warunki niekorzystne.